O! Taki przyjaźni?
Ty, to te dupy tam tańczą. Te fajne.
Co tak macha? Zielone.
Dobrze ma, tak jest, udo siada.
Nic mu nie siada.
Dobrze ma, dobrze ciśniesz, ciśniesz! Tarczka od kolanka. Tarczka Mata! Lewe kolano! Rzemyka nie ma, co?
Rzemek się ściął.
Jeszcze widziałem, jak się kamera włączy. Pokaż, to tak się przyznam, że jest inny niż ja. Kamera musi być
Walka! Dajesz, Mat!
Dobrze, Mat, jest, dajesz! Jeszcze napór!
Dobra, i tak nie trafia.
Dobrze, Mat!
Lejesz noga, lejesz teraz! Dobrze, dobrze, dobrze lejesz! Tak, tak, jedziesz!
Ale i tak go jedzie.
Dawaj.
Antek, ale ten chłop się sypał stary normalnie. Noga
Jeszcze jedno. Po tych jest jeszcze jedno.
Gdzie ci trafiło?
Oparł mi się na oku, tylko żeby szeroki, to mi go cisnęło. No i zacząłem seknąć, nie?
Kratowaną dziurę.
Nie, weszło obok. Weszło obok zasłony. Wysunęła się, bo jest cieniutki ten. Tak wsunął.
Tą walkę wygrał Piotr Zacharski z grupy rekonstrukcji historycznej. Brawo!
Brawo!